Wiem, że jeszcze będzie pięknie Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie Chce nam zabrać szczęście Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. O, -o, -o, o, Wiem, że jeszcze będzie pięknie Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie Chce nam zabrać szczęście Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. o, -o, -o. mój starszy brat Mówił, że świat jest jak podwórko Ma wiele wad i trzeba uważać za wwódką Wielu ludzi wokół ciągnie na dno, bo to by święty spokój w końcu rozbić jak szkło. Dlatego cały czas walczymy o lepsze jutro. Będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać się, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to, o oh, o, oh. ponad to, oh, oh. będziemy razem ponad to, o oh, oh. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, oh, oh. dzielą nas smutki panowie To ich rytuał Jesteś trybem w ich maszynie Polaryzacji sukces, Ale gdy staniesz na chwilę To dochodzi do spięć To chyba dobry czas Zapomnieć o wszystkich murach Dobrze ludzie są przy nas Zabierz swój grymas Bo nic nie zatrzyma już nas Wiem, że jeszcze będzie pięknie Przegonimy mrok Przegonimy całe zło Zabrać szczęście, uciszyć nam głos. My będziemy ponad to o, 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 nas tyle jest wad Powiedz mi, jak mam pokonać je Kiedy ten świat za złotych krat Spoglądam w oczy pełne łez Wiem, że jeszcze będzie piękny Przegonimy mrok, przegonimy całe zło w tym momencie chcę nam zabrać się, Uciszyć nam głos, my będziemy po na to o, o, o. Wiem, że jeszcze będzie pięknie Przegonimy mrok, przegonimy całe zło Które w tym momencie chcę nam zabrać się, Uciszyć nam głos, my będziemy po na to o, o, o. Po na to o, o. Będziemy razem po na to o, o. Wiem, że będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy cały zło